Wspólne dziedzictwo kulturalne Trójmorza. Projekt dofinansowano ze środków Polskiej Fundacji Narodowej. W miejscowości Cipowan, niedaleko Nowej Goricy w Słowenii, co roku odbywa się międzynarodowa rezydencja artystyczna Art of Nature. Od początku zaangażowani są w nią także młodzi artyści z Polski. Rezydencja zwieńczona jest wernisarzem wystawy prac, które powstały podczas jej trwania. O projekcie opowiadają jego twórcy i jego uczestnicy, a także zaproszeni goście. Jana Kruch, dyrektor Centrum Młodzieży w Nowej Goricy. It's been the tenth. To już dziesiąta edycja międzynarodowej rezydencji artystycznej Art of Nature. Kiedy zaczął się ten pomysł i dlaczego? Ten pomysł rozpoczął się 10 lat temu. Zapoczątkował go artysta Clement Brun podczas rozmowy w Centrum Młodzieży o tym, jak motywować młodych, młodzież. Ze względu na to, że jest artystą, postanowił stworzyć tę Akademię Sztuki dla młodych ludzi. Academy for young people. Każdego roku odbywa się taki wernisarz wystawy po rezydencji. Tak, każdego roku mamy tę wystawę. W tym roku jest ona specjalna, bo mamy dwa typy sztuki. Mamy obraz, mamy też sztukę uliczną czyli graffiti. Graffiti i natura czy też wieś to nie jest zbyt oczywiste skojarzenie. Tak, ale młodzi ludzie kochają tworzyć graffiti. Graffiti jest bardzo popularne w miastach, ale stworzyliśmy to połączenie, ponieważ w naturze czy też na wsi można również znaleźć ściany. Postanowiliśmy zrobić graffiti, ale graffiti nawiązujące do natury, również na wsi. village store With Czy współpracujecie z wieloma instytucjami? Widziałem tu przedstawicieli Ambasady Polski, miasta Nowa Gorica, miasta Goricja z Włoch. Kto jest zaangażowany w organizację tego projektu? Organizujemy to wydarzenie naszymi własnymi siłami, bez udziału innych instytucji. Ale co roku zapraszamy przedstawicieli państw, z których przyjechali młodzi artyści, biorący udział w rezydencji. W tym roku zaprosiliśmy przedstawiciela polskiej ambasady, przedstawicieli Chorwacji i Włoch, ponieważ z tych krajów przyjechali nasi młodzi artyści. Łukasz Paprotny, radca w ambasadzie RP w Lublanie. Polska jest obecna w Słowenii także poprzez swoją dyplomację publiczną. I w szczególności w ostatnich tygodniach, kiedy Słowenię nawiedziła klęska powodzi i osunięć ziemi, polska pomoc którą zadeklarowaliśmy i przywieźliśmy do Słowenii od razu, a także Ogólnopolski Dzień Solidarności ze Słowenią ogłoszony przez Kościół Katolicki w Polsce 15 sierpnia odbiły się w Słowenii bardzo dużym echem i znacząco przyczyniają się do potwierdzenia takiej wspólnoty kulturowej pomiędzy naszymi krajami i narodami. Dzisiaj gościmy na wernisarzu wystawy malarstwa, która jest efektem rezydencji artystycznej w regionie Nowej Goricy. Tradycyjnie do udziału w tym przedsięwzięciu zapraszani są także młodzi malarze polscy oraz ich mentorzy, nauczyciele akademicy z Akademii Sztuk Pięknych. Dzięki funkcjonowaniu w Nowej Goricy już od 25 lat konsulatu. Rzeczypospolitej Polskiej kierowanego przez konsula honorowego pana Nadiana Brataszełca. Polska jest obecna poprzez projekty z dziedziny kultury i sztuki w całym regionie Przymorza Adriatyckiego, zarówno jeśli chodzi o malarstwo i inne sztuki plastyczne, ale także na przykład organizowane są tutaj międzynarodowe obozy dla młodzieży poświęcone. Twórczości kinowej. Przed dwoma tygodniami miała miejsce prezentacja filmów wykonanych przez młodych artystów pod kierunkiem mistrzów filmowego Rzemiosła. Wśród uczestników tych, tych warsztatów tego obozu także co roku są młodzi Polacy mieszkający w Słowenii i przyjeżdżający z kraju. Region Nowej Goricy to także Dolina. Soczy, rzeki znanej pod włoską nazwą Isonzo, która była terenem walk w I wojnie światowej. Ta część frontu włoskiego była w dużej mierze obsadzona przez armię austro-węgierską pułkami pochodzącymi z między innymi Galicji, złożonymi z Polaków z Ukraińców, więc mamy tutaj do czynienia także z dziedzictwem historycznym. I ze szlakami turystycznymi, które pokazują historię walk sprzed ponad 100 lat, a także z miejscami pochówku żołnierzy polskich, o których pamięć dba m.in. ambasada Rzeczpospolitej w Lublanie. Oprócz dzisiejszego wydarzenia, czyli finisażu projektu Art of Nature, doroczną imprezą w podobnej dziedzinie. Są rezydencje artystyczne zwane ambasadami kultury, które instytucje kultury z regionu Nowej Goricji goszczą w gospodarstwach agroturystycznych wiosną i jesienią co roku, także zapraszając malarzy i rzeźbiarzy z Polski. Kończy się to wystawą i czasami aukcją dzieł sztuki. Ostatnio y, poświęconą wsparciu uchodźców ukraińskich. Klement Brun, artysta. Jak zaczął się cały ten pomysł? Cóż, powiedziałbym, że to trochę spontaniczne. Sam również jestem artystą, malarzem. Przez całe moje życie zawodowe robiłem właśnie to. Jeździłem po świecie i brałem udział w tego typu rezydencjach artystycznych. I oczywistą rzeczą dla mnie było, że spróbuję włączyć obszar, z którego pochodzę, gdzie mieszkam, w jakiś projekt, który łączy wszystkie te doświadczenia, które zdobyłem jeżdżąc po całym świecie, aby sprowadzić je do mojego regionu, do mojego miasta. Razem z konsulem honorowym Polski w Słowenii, Nedianem Brataszewcem, uznaliśmy, że dyplomacja to bardzo dobry pomost do łączenia ludzi, skupienia ludzi, zwłaszcza artystów w tym przypadku. Więc wszystko zaczęło się 10 lat temu. A co osiągnięto przez ten czas? Zaczęliśmy razem z Polską. Pierwsza ambasada artystyczna była Polska. Potem po prostu co roku dodawaliśmy kolejne, jedną czy dwie. Teraz mamy już reprezentację 20 krajów w tym regionie. Jest to wydarzenie, które odbywa się dwa razy w roku. Więc za każdym razem reprezentowane jest po 10 ambasad artystycznych, około 40 50 artystów za każdym razem, co roku. Teraz już przez 10 lat. Mamy dość dużą kolekcję sztuki, oczywiście międzynarodowej, ponieważ mamy też Chińczyków, Japończyków. Kiedyś mieliśmy nawet Brazylijczyków, przyjeżdżali artyści meksykańscy i środkowo europejscy. I o to właśnie chodzi w sztuce. Chodzi o łączenie kultur i ludzi oraz wyprowadzenie lokalnej społeczności w ten świat przeplatający. Ich się a dzisiaj gościcie młodych artystów. Oczywiście, ponieważ są to przyszli, poważni lub powiedzmy, zawodowi artyści. Dlatego ważne jest, aby pokazać im i dać im możliwość pokazać, co robią, co tworzą, jak myślą, aby pomóc im rozwinąć ich sposób myślenia, idee twórcze. To jak inwestycja w następne pokolenie profesjonalnych artystów. Dla mnie to także szansa, jeżeli chce się dalej rozwijać. To wydarzenie, jakim jest Art Circle to w pewnym sensie jest ruch globalny. Młode pokolenia muszą zostać w niego wprowadzone i dojrzewać ze zrozumieniem procesu. Temat każdej międzynarodowej rezydencji artystycznej tutaj w pobliżu Nowej Goricy to sztuka natury. Dlaczego natura? Well, we live in Cóż, żyjemy raczej w wiejskim gronie, powiedzmy z małymi miasteczkami czy miastami. Duża część naszego społeczeństwa żyje w naturze lub w kontakcie z naturą. Jest to całkiem naturalna symbioza, aby wprowadzić właśnie ten temat. I jest to coś, o czym często zapominają społeczeństwa na całym świecie. Ponieważ wszyscy po prostu robią swoje, biegną do przodu, zajmują się codziennymi sprawami i zapominają o tym, czym jest natura, jak ważne jest i że po prostu trzeba się nią zająć. Dlatego ważne jest również dalsze promowanie idei, że natura jest tak naprawdę mamą, która troszczy się o nas i pozwala lub nie pozwala nam się rozwijać. Natura ma szczególne znaczenie dla słoweńców. Absolutnie. Słowenia to całkowicie zielony kraj, w którym w ogóle nie ma tak wielu dużych miast, więc natura jest normalnym sposobem życia. Ludzie wędrują po górach i lesie, jeżdżą rowerem, jeżdżą nad morze, jeżdżą nad rzeki. To prawie tradycja, folklor dla większości populacji. A tak o projekcie i o swoich pracach opowiadali młodzi artyści z Polski. Art of Nature, rezydencja artystyczna w międzynarodowa w Słowenii, w okolicach Nowej Goricy. Co dla młodego artysty, bo rozumiem, jesteście wszyscy młodymi artystami, co można wynieść z takiego wyjazdu? Dzień dobry, nazywam się Oskar Lubos. No, co można wynieść? Wiele można wynieść. Przede wszystkim kontemplację piękna natury, która no, w Słowenii jest wyjątkowo wspaniała, i też jakby tą zdolność do do destrukcji, bo teraz były też słowem duże powodzie i to też jest zawarte w przykład na moich obrazach, ja się na tym skupiłem w swojej twórczości. Dzień dobry, Bartłomiej Frączek. Oczywiście, piękno natury, jasna sprawa, ale dla mnie przede wszystkim kontakty i rozmowy między innymi artystami z innych krajów, wymiana doświadczeń, wspólna zabawa oczywiście, to wszystko zbliża nas, ale też skłania do jakichś refleksji i do wymiany doświadczeń właśnie i poglądów malarskich i do, ostatecznie, do pewnego poszerzenia horyzontów e, malarskich i w ogóle, jeśli chodzi o sztukę, także ja bym powiedział to w ten sposób właśnie. Witam, Aleksander Politański. No ja tutaj akurat podebra się odpowiedzią e, przyjaciela. O, oczywiście, kon, oczywiście kontakty, ale wymiana doświadczenia pomiędzy artystami podczas tych kilku dni spędzonych razem. Nie tylko obserwacje, nie tylko czerpanie korzyści z, z wiedzy innych, ale również dawanie porad od siebie, to, to, była, to była bardzo ciekawa wymiana I Widać, że była również i dostrzeżona przez młodszych uczestników, jak i przez, przez starszych, ponieważ różnice wiekowe były, były niemałe z niektórymi. Natomiast bardzo, bardzo, bardzo ciekawe doświadczenie poznać młodych artystów, którzy są tak doświadczeni, są na świetnej drodze do, do rozwoju dalszego. Bardzo miło będzie ich na pewno zobaczyć w przyszłym roku lub na innych wy, wystawach. Tak, ale właśnie chciałem dodać, że ta różnica wieku nie była żadną barierą, i ona nawet pomagała nam w jakichś e, wymianach. E, Poglądowych. Przez to, że jesteśmy w różnym wieku. My mogliśmy czegoś nauczyć, ale też nauczycie czegoś od innych, od młodszych, którzy mają może śwież, śwież, bardziej świeże spojrzenie niż my. Także fantastyczna sprawa. Jakie prace są efektem tego pobytu? W... W okolicach Nowej Goricy. Moją pracą jest kubik sześcienny stworzony z drewna. Dzięki tej instalacji połączyłem zarówno żywe kolory, żywe kolory lat 70., ale które również występują w naturze, z kontrastem widoków, które mieliśmy okazję zwiedzać na pierwszy, podczas pierwszej wycieczki plenerowej. Czyli jest to widok na Alpy, są to słoneczniki po, na, na, na wielkich, wielkich obrzeżach leśnych. Jest to zderzenie struktur. Przede wszystkim zaczęło się to od tego, że zobaczyłem w środku lasu wielki kontener ze śmieciami, który absolutnie tam nie pasował, nie powinien tam być, natomiast wizualnie wyglądał pięknie, kontemplując razem z tą naturą. Stąd się właśnie wzięła e, moja praca. Kontrasty kolorystyczne, ko kontrasty strukturowe wraz z pomieszaniem z realistycznymi e, pejzażami, z malowaniem pejzażu. E, ja zrobiłem obraz wymiar e, wymiarstwie 180 na płótnie i przedstawiłem na nim e, krowę z wielkim napisem MU i z metką w uchu z napisem Audio Video Disco, co jest zresztą tytułem mojego obrazu. Pomysł był taki, kiedy jechaliśmy do e, Czepowanki, do Nowej Goricy, Samochodem z Polski widzieliśmy mnóstwo krów po drodze, i po prostu śmieliśmy się, żartowaliśmy, że jak nie zobaczysz krowy, to nie ma wyjazdu. Dlatego uznałem, że namaluję taką krowę i w ten sposób uwiecznię ten wyjazd i każdy inny. A przy okazji, jak się okazało, dopiero po fakcie w sumie, to że krowa jest dość istotnym zwierzęciem dla Słowenii. Jest ich tutaj bardzo dużo i stanowią istotną część jakiejś fauny tutajszej. Dlatego tym bardziej ma znaczenie. E, jest też, no, tak jak mówię, duży napis MU, całkiem e, wyjaśnia się sam w sobie. E, MU jest MU. <grym> także, e, także tak, dziękuję bardzo. Na tym plenerze z mojej ręki powstaje dwa obrazy, również w wymiarach 100x80. Ja mam podejście raczej takie, że po prostu idę w góry, obserwuję naturę i jakby badam to światło cały czas, tak bardzo malarsko do tego podchodzę, więc po kilku wypadach, no, może dwóch, Postanowiłem wziąć płótno po prostu prosto w górę. Poszedłem gdzieś tam godzinę w górę. No Wziąłem płótno i zacząłem malować. No i maluje się kilka godzin, więc te światło również się zmienia. No i cały czas obserwuje się te światło, maluje się to. No i potem wyszedł obraz, który nazwałem Kaskada. On jest również powiązany z tymi powodziami, które teraz na Słowenii były, a drugi obraz nazwałem ognisko ku pamięci. Zwalonych drzew. To jest również powiązane z moimi wypadami, ponieważ no jest bardzo dużo, w górach było bardzo dużo obalonych drzew i, i nawet leżały po prostu na drodze, że nie, szło się, że nie szło przejść. No i takie jakieś nawiązanie między takimi drzewami i ogniskiem jakoś przyszło mi do głowy, ponieważ jak wcześniej mówili panowie, że te relacje międzyludzkie są również bardzo ważne i właśnie staram się to zawrzeć również w tym obrazie poprzez. Poprzez ukazanie tego ogniska, no bo co wieczór praktycznie, jeśli pogoda na to pozwalała, to ognisko rozpalaliśmy. No i dużo wpatrywałem się w ten ogień, więc mimowolnie musiałem to namalować, nawet dużo się nie zastanawiałem. I też ten obraz ma w sobie więcej błękitów i, i myślę, że to dlatego, że to ma również powiąza powiązania z, z obserwacją, ponieważ co ciekawe, cienie o poranku, cienie drzew są naprawdę błękitne, mimo to, że każdy powiedziałby, że są zielone, tak jak, tak jak zazwyczaj się mówi o drzewach, że są zielone, a, a tu taka niespodzianka, nie wiem, czy wcześniej po prostu tego nie dostrzegłem, a może to po prostu urok tego miejsca. Masza Gala. Mentorka podczas rezydencji artystycznej Art of Nature. Jaka jest rola mentora podczas takich wydarzeń jak Międzynarodowa Rezydencja Artystyczna Art of Nature? Sama jestem zawodową artystką i wiem, że bardzo ważne jest, by wyjść ze swojego studia, poza swoją praktykę i być w kontakcie z innymi ludźmi, zwłaszcza jeśli pochodzą z innych krajów. Więc, nawet dla młodego artysty, jest to bardzo ważne i myślę, że jest to wyjątkowe doświadczenie, ponieważ spotykają innych młodych artystów z Włoch, Polski, Chorwacji, Słowenii. Przez te 10 lat, kiedy to robię, mentoruję młodym ludziom. Mieliśmy tu osoby z Japonii i Chin. Naprawdę z całego świata. Spotykają się tutaj i pracują razem. To naprawdę wspaniałe, że współpracują ze sobą w naturze nad wspólnym tematem i wymieniają swoją wiedzę, swoje praktyki, swoje koncepcje. Dużo rozmawiamy, ponieważ mieszkamy w tym samym domu, więc jest to naprawdę wspaniałe doświadczenie. Dla mnie jest ono bardzo intensywne, ponieważ 20 ludzi jest z tobą w jednym domu przez cały tydzień i musisz angażować się przez cały Codziennie, więc jest to bardzo, bardzo intensywna rezydencja. Młodzi ludzie, ale nie dzieci. Nie, zawsze szukamy studentów sztuki lub licealistów, studentów w akademii albo tuż po akademii, w ciągu pierwszych lat ich kariery zawodowej. Myślę więc, że jest to ważne, aby rozpocząć karierę od takiego nowego doświadczenia. Prace, które tu widzimy, nie są sztuką klasyczną czy realistyczną. To raczej sztuka nowoczesna. Tak, w rzeczywistości każdego roku wygląda to podobnie. Młodzi artyści wciąż szukają swojej drogi i zawsze wykorzystują ten czas, aby wyrazić siebie bardziej niż w szkole. Właściwie to wspaniale, że próbują nowych rzeczy, eksperymentują. I zwykle są to bardzo wyjątkowe dzieła sztuki, które są tworzone w ten sposób podczas tej rezydencji? A jakie są tematy? Jakie były tematy tegorocznej rezydencji? Tematy w tym roku dotyczyły natury w szerszym znaczeniu. Tak więc ludzka natura, dzika przyroda, czy też jak natura łączy się z miastem. Ponieważ część naszej grupy to artyści graffiti i oczywiście normalnie pracują w środowisku miejskim, przez ten tydzień byli w naturze i był to dla nich prawdziwy eksperyment. Związek między wsią a naturą taki był temat w tym roku. Dlaczego natura? Dlaczego to właśnie natura była tegorocznym tematem? Jest to temat każdego roku, ponieważ dom, w którym mieszkają uczestnicy, jest pośrodku natury w Chipovan, poza miastem. I ci młodzi artyści przez ten czas żyją w naturze, naprawdę non-stop bez telefonów, bez komputerów, telewizji. Ten tygodniowy pobyt w naturze to dla nich prawdziwe doświadczenie. Dlatego zawsze taki jest temat. Jak połączyć się z naturą, żeby spróbować pokazać różne sposoby, jak jako człowiek możesz połączyć się z naturą. Jest jedno pytanie, które zadaję artystom z całej Europy. Czy uważa Pani, że sztuka powinna być zaangażowana społecznie, politycznie, czy może istnieć sama dla siebie? W moim osobistym przekonaniu myślę, że potrzebujemy różnych narracji w naszym życiu. Myślę więc, że jeśli artysta potrafi komunikować coś istotnego poprzez sztukę, w moim przypadku wizualną, nawet jeśli jest to bardzo osobiste i intymne, myślę, że jest to bardzo ważne, ponieważ ludzie będą się w to angażować, będą na to reagować. Nie musimy być tylko polityczni. To jest dobre, ale myślę, że to tylko jeden sposób na istnienie sztuki. Są potrzebne. Też inne sposoby. Jest to bardzo otwarte pole. Wspólne dziedzictwo kulturalne trójmorzach. Projekt dofinansowano ze środków Polskiej Fundacji Narodowej,